Cześć, czas wrócić do pracy nad książką. Wczoraj e, wieczór zakończył się bardzo miło. Spotkaliśmy się z kolegą, napiliśmy się, zrobiłem sobie spacer prawie półtorej godziny e, z powrotem do domu, więc e, też trochę zdrowo nawet wyszło. Mm, no i ta migrena mi tak ustąpiła finalnie w trakcie spotkania. Może dzięki alkoholowi. Znam nawet takiego człowieka, który e, miewa migreny i mówi, że jak tylko czuje, że go nachodzi migrena, to sobie wychyla szklankę whisky <laughs> i wtedy nie ma problemu z migreną. Może powinienem też tak zacząć robić, ale mm, widzisz, ta migrena jest istotna, mówię o niej dlatego, e, z tego powodu, że tak naprawdę zajmuję się tym wszystkim, e, tą książką i różnymi innymi, innymi rzeczami w kontekście marketingu cyfrowego i tego biznesu online, dlatego że e, migrena jest jednym z powodów, dla którego chcę zmienić sposób zarabiania pieniędzy, z prowadzenia szkoleń na żywo, z przeznaczania swojego czasu na bezpośredni kontakt z uczestnikami szkoleń na coś, co będzie wymagało mniejszej tak zwanej pracy synchronicznej, a więc właśnie w bezpośrednim kontakcie z klientem tu i teraz, a bardziej na coś, co będzie taką pracą asynchroniczną, czyli wykonywaną przeze mnie w dowolnym, wybranym przeze mnie momencie, dlatego że te migreny po prostu utrudniają mi taką pracę synchroniczną. Wielokrotnie już prowadziłem szkolenia z migreną w trakcie migreny na prochach różnych i te niektóre prochy działały świetnie, inne działały gorzej. Czasem nikt nie zauważał, że miałem migrenę, czasem widzieli, że nie jest ze mną dobrze, ale za każdym razem nie było to miłe doświadczenie. Czasem było to fatalne doświadczenie, po prostu totalnie się męczyłem, mówiąc w ogóle do uczestników, ale oczywiście starałem się nie dać um, tego po sobie poznać. No i dlatego to wszystko robię. Ale już wracając do pracy, to dzisiaj, dzisiaj e, zabieram się za e, zrobienie grupy na Facebooku, bo chcę ją przygotować pod e, moją grupę docelową. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Muszę przygotować e, strategię budowy tej grupy na Facebooku. Muszę może skonsultować się jeszcze kilkoma znajomymi, jak, co oni mi radzą na ten temat. Chcę, no mam kilka zadań i wiem, że ich wszystkich nie zrobię, ale muszę jeszcze zdecydować właśnie. Jest um, tutaj jedno zadanie, które polega na tym, że muszę przewertować jeden podręcznik, żeby sprawdzić, czy coś wartościowego tam jest, co warto umieścić akurat w tej mojej książce, w sensie zakresu wiedzy, rodzaju, czy też obszaru zagadnień. Um, Chcę zadziałać z tymi pytaniami, w związku z tym za chwilkę dzwonię do mojej koleżanki, która jest doktorem, zrobiła doktorat i socjologii, jeśli dobrze pamiętam, i robiła właśnie mnóstwo badań, w związku z tym powinna mi móc doradzić, potrafić doradzić na temat tego, jak przygotować tę ankietę, żeby ona była jak najlepsza. I to generalnie tyle na dzisiaj. Dzisiaj bardzo dużo zadań pobocznych wpadało mi przez cały dzień, więc nie miałem tyle czasu na pracę nad projektem książki, ile bym chciał, bo niestety znowu tylko trzy i pół godziny z planowanych pięciu. Ale i tak jestem zadowolony z wyników tej pracy, bo przede wszystkim nie skontaktowałem się, w sensie nie porozmawiałem z koleżanką na temat tej ankiety, dlatego że no, kiedy się do niej odzywa-, odezwałem, okazało się, że właśnie zaczyna się migrena, już się źle czuję, więc nie może mi pomóc. No niestety ona też miewa migrenę, więc ani przyjaciel, ani koleżanka nie przeznaczyli, nie dali mi swojego czasu, ale okej, jakby mają prawo. Natomiast no, musiałem do tego przysiąść już ponownie, samodzielnie i po prostu kierować się jakimś tam własnym rozsądkiem, ogólną wiedzą, a nie powiedzmy jakimiś fachowymi przesłankami. Więc ta ankieta na pewno nie jest super, nie jest idealna, ale jest jaka jest na tą chwilę, jestem z niej zadowolony. Przeprojektowałem ją zupełnie i <laughs> wygląda zupełnie inaczej niż wyglądała wczoraj. Jest jeszcze więcej pytań, ale te pytania są teraz zadane w sposób taki, żeby były bardzo zrozumiałe. Bardzo dużo czasu na to przeznaczyłem, bo wydawało mi się, że w ciągu godziny ze znajomymi to ogarnę, a w sumie wszystko zajęło mi to trzy i pół godziny, żeby przeprojektować tę ankietę, od nowa ją zaprojektować, zadbać o czytelność tej ankiety, o to, żeby to słownictwo było takie kolokwialne, w porządku, łatwe do zrozumienia i tak dalej, żeby, nie wiem, były duże litery tam, gdzie trzeba, żeby oznaczały jakieś konkretne terminy, wyjaśnienia tych terminów, pojęć, które tam są używane, żeby wszystko było zrozumiałe. Więc jest to całkiem spore, jest tam chyba trzydzieści pięć pytań, więcej niż wczoraj, ale mm, no, to teoretycznie jest problem pewien, w tym sensie, że im więcej pytań, tym mniejsza szansa na to, że zostanie ankieta cała wypełniona, ale to jest problem dla ludzi, którzy korzystają z darmowych narzędzi i tak większość ludzi robi te badania. To jest mniejszy problem dla ludzi, którzy korzystają z płatnych narzędzi. I dlaczego? Dlatego, że te darmowe narzędzia dają możliwość tylko i wyłącznie zapisania wyników ankiety, tych odpowiedzi jednej ankietowanej osoby, tylko jeśli ukończyła całą ankietę. Więc jeżeli ona rezygnuje tuż przed końcem, na przedostatnim ekranie, czyli na przykład na trzydziestym pytaniu, to do kosza idzie wszystkie trzydzieści odpowiedzi, co jest totalną bzdurą. No, przecież te wartość, te odpowiedzi wcześniejsze i tak są wartościowe, nawet jeżeli ankieta nie jest w pełni wypełniona. Bardzo często tak, jeżeli robimy badania jakościowe, to one, one rzeczywiście są wartościowe, te odpowiedzi. Natomiast oczywiście, żeby ocenić pewne rzeczy, trzeba mieć wypełnioną często całą ankietę, w zależności od ankiety oczywiście, ale w tym przypadku ja nie potrzebuję, żeby cała ankieta była wypełniona. W związku z tym będę potrzebował jeszcze trzech, może nawet czterech godzin na to, żeby opracować taki mechanizm, który będzie pozwalał mi zbierać nawet częściowe odpowiedzi. Czyli jak ktoś odpowie na dziesięć z trzydziestu pięciu pytań, też u mnie się to zachowa. Muszę takie coś przygotować, to zajmie jeszcze te kilka godzin, ale no dzięki temu będę miał <laughs> więcej po prostu informacji, tak, bo część osób zrezygnuje z dawania tych odpowiedzi w trakcie, po prostu się znudzą, nie będą mieli czasu, rozproszą się, ktoś ich zawoła od komputera, odejdą i tak dalej. Więc jeszcze, jeszcze to zadanie przede mną. Te dotychczasowe doświadczenia z pracą nad tym projektem książki pokazują, że no ten mój grafik, ten mój plan pracy dwadzieścia pięć godzin tygodniowo jest mocno zagrożony, bo do tej pory widzę, że pracowałem zaledwie około dziesięć godzin, a powinienem mieć już piętnaście. Więc mam zaległe pięć godzin, dodając do czwartku i piątku wychodzi, że powinienem pracować średnio po siedem i pół godziny, co jest niemożliwe. Mam jutro zajęcia, mam jutro konsultacje, mam jutro szkolenie dla klienta i wypada mi z dnia w związku z tym jakieś sześć godzin już na te zadania, a jeszcze do tego chcę pracować nad projektem książki. Jest ciężko, ale no cóż, tak czasem będzie pewnie. W przyszłym tygodniu pewnie będę miał ciut więcej czasu na to, żeby popracować nad projektem książki, dlatego że powoli odchodzą mi zajęcia na uczelni. A teraz wychodzę już z biura, bo muszę zająć się Jagodą, więc to w zasadzie koniec pracy na dzisiaj. Do jutra.